Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, w którym pokażę Wam aplikację mobilną Microsoft Teams. Mam przed sobą smartfona, ja mam akurat system Android, dlatego w Google Play muszę wpisać tutaj Microsoft Teams i od razu podpowiada mi naszą fioletową ikonkę. Ja mam zainstalowaną, wy klikacie w tym momencie zainstaluj i to wszystko. Później przechodzimy sobie do naszych Teamsów i mamy aplikację mobilną, która ma niemalże te same funkcjonalności co aplikacja lokalna i aplikacja przeglądarkowa. Jesteśmy teraz w kanale aktywności, czyli to samo, co mieliśmy po lewej stronie w Teamsie, mamy tutaj w pasku na dole. Mamy również czat, mamy również zespoły i mamy również kalendarz. I tak samo w kalendarzu możemy planować nasze spotkania. Ja mogę w tym momencie kliknąć tutaj plusik przy kalendarzu i mogę zacząć wpisywać spotkanie. Wpiszę sobie spotkanie mobile. Dodaję uczestników, wybierzemy sobie oczywiście Marka i klikam OK. Tutaj przy dodaj uczestników możemy wybrać więcej osób, możemy też udostępnić w kanale i wybieramy udostępnij kanał. I mamy informację, że wtedy mogą w tym spotkaniu uczestniczyć tylko członkowie tego kanału. Mogę zaznaczyć cały dzień, mogę zmienić datę, godzinę. Mam nadzieję, że to jest jasne, nie muszę pokazywać, w jaki sposób to robić. Też mamy lokalizację, też mamy cykle, czyli można kliknąć powtarzaj codziennie, co tydzień, co miesiąc i pokaż jako. I mogę sobie tutaj jeszcze ustawić mój status, czyli ja w tym momencie jestem na przykład poza biurem. Tutaj dodatkowo jest też opis, czego dotyczy na przykład spotkanie. I tak naprawdę planowanie takiego spotkania w telefonie jest bardzo proste. Klikam OK. Spotkanie się zapisało. Mamy tutaj spotkanie mobile. Marek od razu też powinien mieć takie spotkanie tutaj w kalendarzu. Jest faktycznie spotkanie mobile. Klikam dwukrotnie, dołączam do tego spotkania i OK, Marek już jest. I teraz ja sobie dołączam z telefonu, klikam po prostu dołącz. Dołącz teraz. Mogę sobie włączyć kamerkę i spójrzcie. U Marka jestem widoczna, o, w ten sposób. Marek może prawym klawiszem kliknąć i wybrać dopasuj do ramki i wtedy widzi mnie całą. Ja jestem tutaj na mojej białej ścianie i Marek widzi to, co ja tutaj pokazuję. Pokazuję nie do tej kamery. I w tej sytuacji, jak Marek mnie widzi, Marek mnie słyszy, ja mogę też tą kamerę obrócić, czyli spójrzcie, ona się w tym momencie obróci, o. I widać mój komputer. Obracam raz jeszcze. OK. I teraz widać mnie. I oprócz tego, że ja mogę udostępnić swój obraz z kamery, to mogę również kliknąć udostępnij ekran, czyli klikam te trzy kropeczki, udostępnij, udostępnij zdjęcie, wideo, prezentację programu PowerPoint albo udostępnij ekran. Klikam udostępnij ekran i w tym momencie co widzi Marek? Widzi ekran mojego smartfona, czyli ja nawet ze smartfona mogę mój ekran udostępnić, mogę przejść na pulpit, widzę wszystko to, co jest na pulpicie, a tutaj po prawej stronie widać, że mam to moje połączenie, mogę w dowolnym momencie do niego wrócić i Marek widzi to, co ja klikam właśnie na moim smartfonie. I również mogę kliknąć podnieś rękę. U Marka od razu też się wyświetla, że podniosłam rękę.
Klikam trzy kropeczki, też mogę wyłączyć przychodzące wideo, jeżeli chodzi o przychodzące wideo do mnie. I pod tymi trzema kropeczkami mogę również zawiesić rozmowę, przejść do innej rozmowy. Tutaj do góry mamy jeszcze coś takiego jak konwersacja, czyli możemy ze sobą pisać. To małe okienko możemy przesuwać, może ono być wyżej. Tutaj mogę napisać coś do Marka. Mogę dodać emotikonę. I w ten sposób widać, że działa ta aplikacja mobilna prawie tak samo jak na naszym komputerze. Nie ma tutaj zbyt wielkich różnic. Mam nadzieję, że ta lekcja również była dla Was przydatna i teraz będziecie mogli dołączyć do spotkania Microsoft Teams z dowolnego miejsca na świecie.